Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku. To było grane Console Edition, jakoś się tak ciemno zrobiło, chyba będzie zaraz burza. I dzisiaj zajmiemy się trzecią częścią e, serii Onimusha z podtytułem Demon Siege, chociaż wersja palowska nie ma tego podtytułu Demon Siege, nie wiem dlaczego, ale chyba wersja N T S C posiada. E, słuchajcie, trzecia część Onimuszy, e, świetnej serii, której dwie części już się pojawiły. E, to ponownie historia Samanosuke Akechi, e, który pojawił się w pierwszej Onimuszy, w drugiej Onimuszy go nie było, był, zamiast niego był Jubei, ale cieszy to, że wraca, bardzo lubi, lubiłem tego bohatera od pierwszej części. Towarzyszy mu, słuchajcie, bardzo znany właściwie w dwa tysiące czwartym roku, gdy gra wyszła, to autor, czy ten aktor był aktualnie u takiej szczytowej wersji swojej kariery. Jean Reno, francuski aktor, grając znany chociażby z kultowego Leona Zawodowca. Obydwaj oczywiście ponownie stają przeciwko złemu Nobunadze. Tutaj to jest właśnie <laughs> ciekawostka, bo Capcom nawet się nie silił tam historię, co tam z tym Nobunagą się stało, bo przypominam, że Nobunaga ginął w pierwszej i w drugiej części na końcu. Tu już tylko napisali, że Nobunaga ponownie się wskrzesił, czy tam ponownie został wskrzeszony. Nie wyjaśniali dlaczego ani po co, już po prostu sobie dali z tym <laughs> spokój. I ponownie ma, naszym głównym bossem jest zły Nobunaga. Aczkolwiek gra względem drugiej i pierwszej części doczekała się bardzo sporo, bardzo ważnych usprawnień. Przede wszystkim pierwsza część dziejąca się w feudalnej Japonii i druga część dziejąca się w feudalnej Japonii i e, robiąca recykling e, niektórych e, miejscówek z części pierwszej. E, no muszę przyznać, że druga część już troszkę, troszkę tak trąciła myszką, zwłaszcza że nadal były zastosowane prerenderowane tła i trójwymiarowe postacie, dlatego w trójce postanowiono to zmienić i faktycznie zmiany były dosyć znaczące. Pierwszy raz z Onimuszą zetknąłem się na kultowym programie Hyper, gdzie do znudzenia puszczali trailer tej gry e, pomiędzy reklamami. Oni tam mieli taki pakiet trailerów, które puszczali non-stop i to między innymi była Onimusha, Devil May Cry chyba dwójka, to cały czas non-stop leciało. I autorzy oczywiście, to pierwszy raz to wtedy zamotałem się, cofam czas. <laughs> Wtedy pierwszy raz się co, zetknąłem z Onimuszą i grałem w trójkę Onimuszy, grałem na pececie, ponieważ w ówczesnym czasie byłem pecetowym graczem, nie posiadałem konsoli, a pierwsza i trzecia część pojawiły się na pececie, ale muszę przyznać, że porty w porównaniu do tego, co zobaczyłem tutaj grając na emulatorze na PlayStation dwa, były dosyć liche i nie polecam wersji pecetowych ani jedynki, ani trójki. Warto zagrać w oryginalną grę na PlayStation dwa. Autorzy Postanowili przyciągnąć europejskiego gracza, myślę, że też amerykańskiego gracza, więc zatrudnili właśnie tutaj Jeana Reno. I to, co na początku obawiałem się z pierwszych trailerów, że spowoduje dosyć liche połączenie, ponieważ akcja dzieje się i w feudalnej Japonii, i w Paryżu, z tym, że Jean Reno, który jest y, takim bohaterem z dzisiejszych czasów, przenosi się do feudalnej Japonii, a Samanosuke Akechi z feudalnej Japonii biega po Paryżu. I muszę przyznać, że w mojej opinii wypadło to dosyć nieźle, bo dało taki troszkę oddech, taki troszkę um, nowe życie serii. Muszę przyznać, że po drugiej części byłem bardzo zmęczony Onimuszą i musiałem sporo odczekać, zanim zająłem się tą trzecią częścią, ale tutaj muszę przyznać, że to bardzo dobrze wypadło i faktycznie e, gra jest troszkę bardziej zjadliwa. Druga rzecz, która bardzo mnie cieszy, obniżono poziom trudności, ponieważ druga część Onimuszy, down, y, druga część Onimuszy posiadała po prostu tak wyśrubowany poziom trudności, że pokonanie niektórych bossów to była po prostu mordęga i tutaj postanowiono to troszkę obniżyć i wypadło to w mojej opinii na plus, ponieważ gra się bardziej płynnie. I najważniejsza zmiana to to, że trzecia część Onimuszy ma już wszystkie tła liczone w czasie rzeczywistym, czyli zre- zrezygnowano z prerenderowanych teł. Oczywiście yy, tła w czasie rzeczywistym liczone wyglądają troszkę gorzej niż te na przykład z Onimuszy dwa. Przypominam, w Onimuszy dwa świetny, świetne tło plaży, gdzie był toczony pojedynek w jednym z bossów. Natomiast tutaj trzeba przyznać, że te tła w trzy D no, wypadają troszkę gorzej, ale e, dzięki temu nie ma takiej różnicy pomiędzy bohaterami a właśnie tłami. Tutaj to wszystko ładnie się ze sobą zgrywa i to bardzo mi się też podobało. E, sama fabuła dotyczy specjalnej maszyny czasu, która powoduje właśnie, że Jean Reno przenosi się do Japonii, a Samanosuke Akechi w tym samym momencie przenosi się do e, Paryża. I oni właściwie często odwiedzają podobne lokacje, tylko w różnych okresach historycznych. I oczywiście postanowiono z tego skorzystać, więc jeżeli coś zrobisz w przeszłości, na przykład zasadzisz roślinkę, małą roślinkę w przeszłości, to w przyszłości ona wyrośnie już duża i na przykład po tej roślince można będzie wejść na mury albo zejść na, z muru, czyli tego typu rzeczy. Muszę przyznać, że dosyć fajnie zastosowano. Dodatkowo naszym bohaterom towarzyszy duszek, nie pamiętam teraz jak on się nazywał, Tengu, to się nazywają te duszki japońskie Tengu, który umożliwia, który może cofać się, może się przenosić pomiędzy okresami historycznymi, może przenosić przedmioty z jednej, od jednego bohatera do drugiego. Niestety tutaj ten duszek Tengu, który miał wprowadzić taki troszkę humorystyczny akcent, w mojej ocenie jest jednym z najsłabszych elementów gry. No ale oczywiście no, dla młodszych graczy myślę, że to będzie się podobało. Sama gra jest y, podobnie jak dwie poprzednie części, typowym takim y, Grą survival. Nie mówię survival horror, bo nie jest to horror, ale ona dużo czerpie z mechaniki Resident Evil, tak? Czyli chodzimy po lokacjach, zbieramy przedmioty, używamy przedmiotów, walczymy z tutaj tymi demonami Genma, zbieramy jeszcze takie specjalne dusze, czy też no tak, takie kulki, które umożliwiają nam upgrade broni. To tutaj można powiedzieć, że potem było wykorzystane, albo wcześniej, chyba potem, bo Onimusha była pierwsza, było wykorzystane chociażby w God of War. I tego typu gra, właściwie bardzo, bardzo podobna mechanika do Residenta, tak? Bardzo podobna, podobnie się gra. Zresztą no to wiadomo, to też firma Capcom, także no trudno, żeby tutaj um, te gry nie były jakoś do siebie podobne, ale muszę przyznać, że gra się bardzo fajnie. Jest to jedna z moich ulubionych części Onimuszy. Przede wszystkim dlatego, że mamy Jeana Reno, który oczywiście też podkłada głos. Dał, tak jak mówiłem wcześniej, taki drugi oddech tej serii. Powrót oczywiście Samanosuke Akechi, którego mi brakowało w drugiej części. Jubei był takim bohaterem średnio fajnym, wolałem chyba Samanosuke. I on to oczywiście powraca. Warto zwrócić uwagę, że do gry wprowadza nas fenomenalne, prerenderowane intro, którego powstanie, którego wyrenderowanie, stworzenie trwało prawie dwa lata. Słuchajcie, prawie dwa lata robili tą początkową animację, ale jest ona naprawdę bardzo wysokiej jakości, nawet dzisiaj trzeba przyznać, że robi wrażenie, pomimo czasu, który upłynął od premiery gry. Sama, samo granie, muszę przyznać, gra nie jest za długa, ani nie jest za krótka. Jest w sam raz, że w momencie, kiedy już zaczynasz się nudzić, to już się zbliżasz do końca, tak? Podoba mi się to, że akcja przenosi się pomiędzy Paryżem i feudalną Japonią. W dwójce mi troszkę już to przeszkadzało, że to cały czas feudalna Japonia. Dodatkowo w dwójce był ten problem, że robili recycling e, poziomów, czy też planszy z części pierwszej. Natomiast tutaj faktycznie śmiganie po Paryżu ma taki swój urok, bo zwiedzimy i Łuk Triumfalny, i oczywiście no, kultową wieżę Eiffla, bez wieży Eiffla się nie mogło obyć, także daje to całkiem niezły, daje to całkiem niezły taki oddech w porównaniu do tej feudalnej Japonii, gdzie śmigamy tutaj w tym wypadku Jeanem Reno. Każda z postaci, Jean Reno i Samanosuke, mają osobną broń. Samanosuke oczywiście bardziej broń białą, czyli miecze, katany. Natomiast Jean Reno, tutaj będę mówił Jean Reno, się w grze nazywa Jacques, ale będę mówił Jean Reno, korzysta z bicza i mają troszkę inne umiejętności, co wymaga też dodatkowego innego podejścia do pewnych wrogów, ponieważ te używanie tych broni troszkę się między sobą, między sobą różni. Sama gra oczywiście jest możliwa do uruchomienia na emulatorze. Nie zauważyłem żadnych problemów, gra się nie wiesza, nie ma żadnych problemów graficznych, które występowały w pierwszej i drugiej części. Tutaj tego nie znajdziecie. Gra bardzo, działa bardzo dobrze, chociaż trzeba przyznać, że w porównaniu, jeżeli chodziła Wam bardzo dobrze dwójka i jedynka, no to trójka wymaga troszkę większych mocy przerobowych z tego względu, że oczywiście jest wszystko liczone w czasie rzeczywistym, yy, także wymaga ona troszkę mocniejszego, yy, mocniejszego yy, sprzętu, ale oczywiście jeżeli dysponujecie jakimś tam, no nie jakimś super, super komputerem, średniej jakości komputerem, powinna się gra oczywiście odpalić. Onimusha trzy miała zamykać trylogię serii Onimusha, ale pojawiła się jeszcze jedna część, Dawn of Dreams, która pojawi się oczywiście w to było grane Console Edition. Natomiast tutaj oczywiście gra kończy się ponownie pokonaniem Nobunagi, więc w czwartej części możemy być pewni, że będzie znowu Capcom Nobunaga ponownie się wskrzesił. <laughs> Jedziemy od nowa. <laughs> No ale to są takie oczywiście historie, wiecie. No, sama fabuła może nie jest jakoś pasjonująca w Onimuszy trzy. Nie jest zła, nie jest zła. Są pewne momenty, które miały chyba wyciskać łzy. Tutaj na przykład motyw syna Jeana Reno, niejakiego Henri, Henri, czy jak to Jean, Jean Reno mówi w grze, ale wypadło to dosyć licho. Capcom nigdy nie był jakimś mistrzem w grach, które są nacechowane emocjami i faktycznie tutaj też to nie do końca wyszło, troszkę tak wyszło śmiesznie. Ja jak widziałem już tego Bachora po prostu w cutscenkach, mówię mhm. <laughs> Ale oczywiście no, jednym to przeszkadza, innym nie. Sama fabuła, no tak jak mówię, nie jest może jakoś zbytnio odkrywcza, trzyma się kupy. E, nawet powiem szczerze, że e, jej śledzenie sprawia jakąś przyjemność, ale wszystko jest takie, takie miałkie, takie, takie wiecie, tak jakby na nitki poszywane, takie cieniuteńkie i <laughs> czasami po prostu, czasami po prostu byłem lekko zażenowany tym, co się dzieje, ale abstrahując od tego, gra jest bardzo, bardzo dobra. Nawet jeżeli tak trzeba przymknąć lekko oko na tą fabułę, gra jest tak bardzo, bardzo fajna, świetnie się sieka wrogów, świetnie zrobione walki, świetnie pomyślane niektóre zagadki, które też Wam mogą sprawić czasami niewielką trudność i gra ogólnie się bardzo, bardzo fajnie. Słuchajcie, no czy mogę Wam polecić? Jak najbardziej. Jeżeli zaczęliście grać, ograliście dwie części Onimuszy, jedynkę i dwójkę, trójka jest dla Was must have, ponieważ ona miała w oryginale domykać trylogię, oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, e, będzie jeszcze czwarta część. No i jeszcze pojawiły się dwie części duchowego spadkobiercy Onimuszy, czyli Genji, e, czy też Genji. Pierwsza część pojawiła się na PlayStation dwa, druga była jedną z premierowych gier na PlayStation trzy, ale oczywiście Genji też się pojawi, ale to już kiedy indziej, historia na e, później. Jak najbardziej Wam polecam, fajny tytuł, To jest też jeden z tych tytułów tak zwanych, ja to tak nazywam Instant H D, że ta gra na emulatorze z podbitą rozdzielczością wygląda, jakbyście grali w edycję H D i tylko by wystarczyło podbić rozdziałkę, zapakować tą grę na płytę Blu-ray i puścić na PlayStation trzy czy PlayStation cztery i macie edycję H D. Także wiele ona się, znaczy wiele daje, tak? Granie na emulatorze z podbitą rozdzielczością, faktycznie gra wygląda o wiele, wiele lepiej i aż się prosi, żeby wydać ją w, form-, w tym formacie właśnie chociażby w jakiejś paku H D, to podobnie mówiłem jak z serią Fatal Frame. Także jak najbardziej Wam polecam, fajny tytuł, świetnie się sieka, dwie postacie do wyboru, dwie miejscówki, feudalna Japonia i Paryż i myślę, że będziecie usatysfakcjonowani, szczególnie jeżeli lubicie tego typu gry właśnie jak Resident, czy też właśnie jeżeli graliście, w, no i oczywiście jeżeli lubicie japońskie klimaty i klimaty samurajów, to na pewno będziecie na sto procent usatysfakcjonowani. Także jak najbardziej polecam. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.
La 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 la.